Dzień dobry, witam serdecznie. Otwieram posiedzenie Komisji Śledczej do zbadania legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych m.in. z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus przez członków Rady Ministrów, służby specjalne, Policję, organy kontroli skarbowej oraz celno-skarbowej, organy powołane do ścigania przestępstw i prokuraturę w okresie od dnia 16 listopada 2015 roku do dnia 20 listopada 2023 roku. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Porządek dzienny dzisiejszego posiedzenia przewiduje przesłuchanie pana Macieja Wąsika, byłego sekretarza stanu w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów oraz zastępcy ministra, członka Rady Ministrów, koordynatora służb specjalnych. Punkt drugi. Przesłuchanie pana Mariusza Kamińskiego, byłego ministra spraw wewnętrznych i administracji, byłego ministra, członka Rady Ministrów, koordynatora służb specjalnych. Chciałabym w tym miejscu złożyć wniosek o rozszerzenie porządku dziennego o wnioski dowodowe. Czy jest sprzeciw wobec tego wniosku? Nie widzę. Porządek dzienny posiedzenia został rozpatrzony. Szanowni Państwo, stwierdzam, że pan Maciej Wąsik nie stawił się na wyznaczony termin przesłuchania. Jak widzimy, przyjęte przez polityków PiS-u styl działania co do kwestii wyjaśnienia okoliczności spraw, które nurtują całe społeczeństwo, jest tożsamy z obywatelskim kandydatem na prezydenta Prawa i Sprawiedliwości Karolem Nawrockim, który również kilka pięter wyżej nie stawił się na posiedzenie Komisji Sprawiedliwości. Dzisiaj widzimy, że również pan Maciej Wąsik na posiedzenie Komisji Śledczej, będąc prawidłowo wezwany, nie stawił się w celu odpowiedzi na pytania, które do niego chcieliśmy dzisiaj skierować. Bardzo proszę, otwieram dyskusję w zakresie wypracowania decyzji co do dalszego postępowania. Bardzo proszę, zgłasza się pan Witold Zembaczyński. Bardzo proszę, panie pośle.
Dziękuję wielce szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Państwo doradcy. Z uwagi na brak obecności świadka, który uchylił się od ciążącego na nim obowiązku, chcę zawnioskować o skierowanie wniosku do sądu, uchwały komisji w tej sprawie w celu ukarania świadka Macieja Wąsika za brak obecności na dzisiejszym posiedzeniu. Ta kara maksymalnie dopuszczana przez polskie przepisy wynosi 3000 zł, co stanowi jakieś 5-7% tego, co miesięcznie Wąsik wyciąga w Europarlamencie, więc zdając sobie sprawę z tego, że dla tej skali zarobków ta ewentualna sankcja w zależności od decyzji sądu nie będzie zbyt uciążliwa. Niemniej jednak jesteśmy zobligowani do wystosowania takiego oto wniosku, gdyż świadek po prostu zlekceważył swoje obowiązki, dlatego proszę o pozytywne rozpatrzenie tego wniosku. Dziękuję.
Dziękuję uprzejmie. Czy jeszcze w ramach tego wniosku, bardzo proszę, pan przewodniczący Tomasz Trela.
Bardzo dziękuję, Pani Przewodnicząca, Szanowni Państwo. Ja oczywiście, przychylając się do wniosku pana posła Zembaczyńskiego, chciałbym złożyć wniosek o rozpoczęcie procedury zatrzymania i przymusowego doprowadzenia pana Macieja Wąsika. Wiemy, że pan Maciej Wąsik jest eurodeputowanym. Trzeba rozpocząć procedurę związaną z uchyleniem immunitetu, dlatego chciałbym taki wniosek złożyć. Ta praktyka, która jest... Mogę poprosić o chwilę? Ta praktyka, która dotyczy polityków Prawa i Sprawiedliwości, jest nam powszechnie znana, ale my jako Komisja Śledcza powinniśmy być bardzo konsekwentni. Będziemy mieli pierwszy raz do czynienia z wnioskowaniem o uchylenie immunitetu posłowi do Parlamentu Europejskiego, ale to nie zmienia faktu, że zeznania powinniśmy odebrać i one powinny być zaprotokołowane, które posłużą do przygotowania raportu końcowego z pracy komisji. Dlatego składam taki wniosek i proszę Wysoką Komisję o przegłosowanie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Dobrze, mamy w takim razie złożone dwa wnioski dowodowe. Poddam je pod głosowanie. Pierwszy wniosek złożony przez pana posła Witolda Zembaczyńskiego o zwrócenie się do Sądu Okręgowego w Warszawie o nałożenie kary pieniężnej na pana Macieja Wąsika za dzisiejsze niestawiennictwo. Przechodzimy do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 6 osób, 6 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wniosek uzyskał większość. Drugi wniosek złożony przez pana przewodniczącego Tomasza Trelę. Rozumiem, jest to wniosek o zatrzymanie i doprowadzenie z równoczesnym rozpoczęciem procedury ściągnięcia immunitetu wobec pana Macieja Wąsika. Poddaję ten wniosek pod głosowanie. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 6 osób, 5 głosów za, 0 przeciw, 1 wstrzymujący się. Wniosek uzyskał większość. Na tym zakończyliśmy punkt pierwszy porządku dziennego. W związku z rozszerzeniem porządku dziennego dzisiejszego posiedzenia pozwólcie Państwo, że przejdę do punktu wnioski dowodowe.
I w tej chwili proszę, pozwólcie, że złożę wniosek dowodowy do Prokuratury Krajowej. Wnoszę o przekazanie całości raportu Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego dotyczącej akredytacji systemu Pegasus w części jawnej, jak i niejawnej oraz przesłanie wszystkich zaleceń wydanych przez Agencję Bezpieczeństwa Wewnętrznego w zakresie bezpieczeństwa teleinformatycznego na podstawie artykułu 52 ustęp 3 ustawy z dnia 5 sierpnia 2010 roku o ochronie informacji niejawnych wraz ze wszystkimi ich wersjami obowiązującymi w okresie od 16 listopada 2015 roku do dnia 20 listopada 2023 roku, którymi dysponuje Zespół Śledczy nr 3 w prokuraturze. Bardzo proszę, czy ktoś chciałby zabrać głos w tej sprawie? Nie widzę. Poddaję w takim razie wniosek pod głosowanie. Kto jest za zaprezentowanym przeze mnie wnioskiem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wyświetlenie wyników. Głosowało 6 osób, 6 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Czy są jeszcze inne wnioski dowodowe?
Tak.
Bardzo proszę, poseł Witold Zembaczyński.
Wielce szanowna Pani Przewodnicząca, Wysoka Komisjo, Państwo Doradcy. Niniejszym wnioskuję o przyjęcie i uchwalenie wniosku dowodowego kierowanego do prezesa Rady Ministrów, pana premiera Donalda Tuska. Jest to wniosek o przedstawienie dokumentów. Na podstawie artykułu 14 ust. 1 ustawy z 21 stycznia 1999 roku o Sejmowej Komisji Śledczej wnoszę o niezwłoczne przesłanie dokumentów z przeprowadzonego audytu funkcjonowania CBA oraz innych służb w zakresie dotyczącym zakupu i stosowania systemu Pegasus wraz z kopiami zawiadomień do prokuratury skierowanymi w tej sprawie. Komisja pomimo wystosowania w lipcu 2024 wniosku w tej sprawie do ministra koordynatora służb specjalnych dotychczas nie otrzymała powyższych materiałów. Są one niezbędne do właściwej oceny legalności, prawidłowości oraz celowości czynności operacyjno-rozpoznawczych podejmowanych z wykorzystaniem oprogramowania Pegasus. Pegasus jest podstawowym zakresem prac komisji. W krótkim uzasadnieniu, Wysoka Komisjo, no, CBA robi wszystko, żeby ten audyt po prostu nie ujrzał światła dziennego i żeby nie był w całości przekazany komisji. Naszą intencją jest uzyskanie tego dokumentu w całości, dlatego składam niniejszy wniosek i proszę o jego uchwalenie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś chciałby zabrać głos w kwestii wniosku przedstawionego przez pana posła Zembaczyńskiego? Nie widzę. Poddaję ten wniosek w takim razie pod głosowanie. Bardzo proszę, kto jest za, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wyświetlenie wyników. Głosowało 7 osób, 7 głosów za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się. Wniosek uzyskał większość. W tej chwili mamy do zrealizowania jeszcze punkt ostatni porządku dziennego. Ogłaszam przerwę do godziny 13 w oczekiwaniu na pana Kamińskiego. Dziękuję.